Cześć, witajcie na poznańskim Strzeszynie. Już za chwilę zaprezentuję Wam najnowszą ofertę Manufaktury Mieszkań. A mianowicie mieszkanie dwupoziomowe, na które składają się dwie sypialnie, salon, oddzielna kuchnia, dwie łazienki, z czego jedna jest toaletą. Dodatkowo mamy tutaj też pokój przechodni, który pełni funkcję biura oraz garderobę. Zapraszam. Zanim przejdziemy do prezentacji, opowiem Wam nieco o miejscu, gdzie się znajdujemy. Jesteśmy na Strzeszynie, czyli w dzielnicy, która ostatnio bardzo prężnie się rozwija. Macie tutaj pełno punktów handlowo-usługowych, z których możecie na co dzień korzystać. Dodatkowo jest to miejsce idealne dla osób, które poszukują odpoczynku od miejskiego zgiełku, ponieważ mamy tutaj bardzo dużo terenów zielonych. Niedaleko też się znajduje jezioro, gdzie możecie wspólnie spędzać miło czas. Okolica oferuje również dużo udogodnień dla rodzin z dziećmi. Znajdziecie tutaj szkoły, przedszkola. Niedaleko budynku jest też boisko do piłki nożnej oraz do koszykówki. A teraz nie traćmy czasu i chodźmy szybko zobaczyć to piękne mieszkanie. Zapraszam. Prezentację rozpoczynamy od salonu. Jak widzicie, jest to oddzielne pomieszczenie. Mamy tutaj wydzieloną strefę jadalnianą oraz strefę wypoczynkową. Styl tego pomieszczenia przypomina delikatnie glamour. Są tutaj odcienie beżu, odcienie brązu, butelkowej zieleni i szarości. Wszystko to wzbogacone jest o złote dodatki, które nadają temu wnętrzu naprawdę fajnego klimatu. W części wypoczynkowej znajduje się sofa, fotel z podnóżkiem, stolik kawowy oraz szafka RTV, na której możecie postawić telewizor. A za mną znajduje się strefa jadalniana, gdzie będziecie mogli wspólnie spożywać posiłki. Powierzchnię dodatkową stanowi balkon, na który możemy się dostać tymi drzwiami. Jest to idealne miejsce, żeby wypić poranną kawę oraz podziwiać zielone tereny, które są dostępne tuż za oknem. Wychodząc z salonu i idąc w głąb korytarza, po lewej stronie znajduje się pierwsza sypialnia. Następnie kuchnia. Kolejnym pomieszczeniem jest toaleta oraz łazienka. Zobaczcie, jaki ten korytarz jest przestronny. Na wyposażeniu znajduje się duża szafa w zabudowie oraz dodatkowe komody, gdzie pomieścicie swoje buty. Pierwsza sypialnia znajduje się od razu obok salonu. Jak widzicie, zaprojektowana została w stylistyce czerwieni i szarości. Na wyposażeniu mamy łóżko, szafę oraz stoliczek nocny. Obok sypialni znajduje się kuchnia, która jak widzicie jest oddzielnym pomieszczeniem. Dzięki temu gotując nie będziecie przynosić zapachów bezpośrednio do salonu. Kuchnia zaprojektowana została w kształcie litery L, dlatego macie tutaj naprawdę dużo miejsca do przygotowywania posiłków. Oprócz tego znajdziecie tutaj dużo miejsca do przechowywania dzięki obecności szafek do samego sufitu oraz do samej podłogi. Jeżeli preferujecie spożywanie posiłków w kuchni, To również znajdziecie tutaj na to miejsce. Styl tego wnętrza jest naprawdę ciekawy i bardzo mi się podoba. Na podłodze znajdują się dekoracyjne płytki, a tuż za mną dekoracyjna ściana, która imituje cegłę. Na wyposażeniu tej kuchni jest już płyta indukcyjna razem z okapem, piekarnik, mikrofala, zmywarka, zlew oraz lodówka z zamrażarką. W tej części korytarza po prawej stronie znajduje się toaleta, natomiast tutaj za mną łazienka. Łazienka ta zaprojektowana została w ciepłych odcieniach. Na wyposażeniu znajdziecie wannę, gdzie możecie również wziąć szybki prysznic. Dodatkowo umywalka z szafką podumywalkową oraz więcej szafek, gdzie będziecie mogli przechowywać kosmetyki lub środki czystości. Chodźcie ze mną i zobaczcie, jak prezentuje się góra. I tak właśnie wygląda nasz drugi poziom. Zobaczcie, jak tutaj jest jasno. Możecie stworzyć tę przestrzeń pod biuro lub przykładowo jakiś pokój gier lub zabaw. Tuż za mną znajduje się idealne miejsce, które docenią z pewnością wszystkie kobiety, a mianowicie garderoba, czyli ukryta przestrzeń do przechowywania. Druga sypialnia w tym mieszkaniu, która jest troszeczkę bardziej prywatna. Na wyposażeniu znajduje się dwuosobowe łóżko, szafeczka RTV, komoda i biurko. Koniecznie zwróćcie uwagę na tę piękną, dekoracyjną tapetę, która znajduje się po mojej prawej stronie. Największym atutem tego pomieszczenia będą z pewnością te okna dachowe, które rozświetlają to wnętrze. I jak? Podobało Wam się to wnętrze? Ja osobiście jestem zachwycona tym rozkładem. Dajcie nam koniecznie znać. Pamiętajcie także, żeby zasubskrybować nasz kanał, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi ofertami. Do zobaczenia!